Dzień dobry kochanemu Państwu. Jak kochane Państwo zauważyliście, zapewne wczoraj nie było wiadomości. No bo przecież nie można poważnie traktować wiadomości płynących ze źródeł, które wczoraj były czynne. W związku z tym nie mogłem skorzystać z wiadomości, ale mogłem skorzystać z pewnych przemyśleń, z którymi się z Państwem bardzo chętnie podzielę natychmiastowo. Walczyk dziadowski to taka forma, którą bardzo lubię i ją dzisiaj zastosuję. Specjalnie dla Państwa. Proszę uprzejmie.
Kto to powiedział bodajże Lenin, nie bawiąc się w konwenanse, że państwem może rządzić sprzątaczka, byleby dać jej szansę. Oj, nie żartował prezes malutki, gdy uknął i po cichutku na stanowiska wepchnął państwowe miernych, lecz wiernych dupków. Efekt jest taki, że w naszym kraju, wybaczcie państwo, że kraczę, u samej góry nomenklatury aż roi się od sprzątaczek. Wiecie dokładnie, że to przenośnia, bo bardzo cenię sprzątaczki, lecz dupkom z serwisu od prezesa zacznijmy szykować taczki. A kiedy w końcu się rozprawimy z całym paskudnym tym bagnem, wywieźć na śmietnik historii przyjdzie z pompą też samą Jagnę.
Żeby Państwo kochane wiedziało, co tu się dzieje. Rany boskie, to są certyfikaty patrona Maurycego Polaskiego. Ja jestem Maurycy. Już mamy elitarną grupę na Facebooku. To wszystko patroni. Nasi cudowni, znaczy moi cudowni patroni. Ja naprawdę sam chciałbym mieć taki certyfikat. Chyba sobie zaraz wpłacę. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do współpracy.